Nagły komunikat na ekranie podczas Mam Talent. Była 19:47, kiedy się zaczęło. Nagły komunikat na ekranie podczas Mam Talent zadziwił widzów. Przecierali oczy, kiedy zobaczyli, co się wydarzyło potem. Nowy sezon Mam Talent w TVN. Premiera 16. sezonu Mam Talent miała miejsce w sobotę 1 marca o godzinie 19:30 na antenie TVN. Nowe odcinki ponownie dostarczają widzom niezapomnianych emocji, a na scenie oglądamy utalentowanych uczestników walczących o spełnienie marzeń i wielką nagrodę. W jury zasiadają Agnieszka Chylińska, Julia Wieniawa i Marcin Prokop. Prowadzącymi są Agnieszka Woźniak-Starak i Jan Pirowski. Za nami już kilka emocjonujących odcinków programu, nie zabrakło też wzruszających momentów, kiedy w ruch poszedł złoty przycisk. Jakie zmiany w nowej edycji Mam Talent? W nowej edycji na scenie pojawiają się najbardziej utalentowani uczestnicy z całej Polski. Wokaliści, akrobaci, tancerze, iluzjoniści, a także osoby prezentujące nietypowe umiejętności. Każdy ma szansę wygrać główną nagrodę 300 tysięcy złotych. Pierwsze 7 odcinków to etap castingowy, podczas którego jurorzy wybiorą najlepszą czterdziestkę. Powróci również złoty przycisk, który natychmiast przenosi wybranego uczestnika prosto do półfinału. Każdy z jurorów, a także prowadzący mogą raz w trakcie castingów go użyć. Po castingach najlepsi zmierzą się w odcinkach na żywo. 10 finalistów powalczy o główną nagrodę, a ich występy oceni nie tylko jury, ale i widzowie, którzy głosując, zdecydują o zwycięzcy. Nagły komunikat na ekranie podczas Mam Talent. Piotr Denisiuk wrócił do Mam Talent po latach. Jego iluzje już wówczas zachwyciły. Dzisiaj po latach występów pokazał coś niesamowitego. Była 19:47, kiedy widzowie ujrzeli na ekranach komunikat. Występ zawiera elementy wysokiego ryzyka. Nie próbuj tego naśladować w domu. A potem wszystko się zaczęło. Mężczyzna na oczach widzów i jury połykał i wyciągał z ust metalowe, duże igły do szycia. Jurorzy nie kryli zdziwienia. Ja nie wie, jestem przerażona, powiedziała Julia Wieniawa. Marcin Prokop podziwiał wydarzenie, którego był świadkiem. Całe jury było na tak.